Za cholerę nie pamiętam przecież tych piosenek, ja ich napisałem, przebasz Boże, trzysta osiemdziesiąt siedem zapisanych, to znaczy zliczonych, nie zapisanych. I jeszcze od cholery jakieś tam pół piosenek, pół wierszyków, no rozpacz. Jak to ja zastanawiałem się, co, gdzie, jak, kiedy zrobić. Aż tu nagle na wystawie Kostka Gorbatowskiego zjawił się pan Steve z New Jersey, dowiedziałem się z New, z New Jersey, no i musiałem <laughs> coś wykombinować w ciągu trzech dni. Przekopałem no dosłownie dziesiątki, jeżeli nie setki taśm. No tak, ale jak zawsze zagadam całą taśmę na śmierć, to ci najpierw puszczę to, co znalazłem. Aha, no i jeszcze jedna drobnostka, zapomniałem ci powiedzieć, zepsuła mi się aparatury, cholera, muszę, będę musiał, tutaj nagrywam w tej chwili na niedobrej aparaturze, będę musiał pojechać do kolegi i pożyczyć takiego Technicsa i na nim resztę nagram. No, teraz muszę przerwać, bye bye.